To witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener John Carver. Hello, boss.
Hi, good evening.
I trener Radosław Bella, tradycyjnie w roli tłumacza.
Dobry wieczór.
Boss, we are waiting for your commentary about the game.
Okay, I could just press a button like a tape recorder and say the same things again.
Mógłbym cofnąć taśmę z zeszłej konferencji i jeszcze raz dokładnie to samo powiedzieć.
I think it's probably the most animated I've ever been, certainly since I've been in Gdańsk.
No myślę, że to było coś w takiego rodzaju animacji i czegoś takiego innego niż to, co przeżyłem do tej pory w Gdańsku.
And I know we've conceded 3 goals again.
I wiem, że znowu straciliśmy 3 gole.
And normally you put the blame on the defenders.
I zazwyczaj jest tak, że jak się traci 3 bramki, to wina spada na defensorów.
But tonight was slightly different. It was on the transition of play.
Ale dzisiaj było trochę inaczej, bo rzeczy się działy po stracie piłki.
And as a team, we were too open,
I jako zespół, jako nasza struktura byliśmy po prostu zbyt otwarci.
especially for the goal for the free kick, where we have possession of the ball on the halfway line.
I szczególnie w momencie, gdzie straciliśmy bramkę z rzutu wolnego, bo to właśnie parę sekund wcześniej my mieliśmy rzut wolny.
We play a square pass, they counter-attack on us, we end up giving away the free kick,
Zagraliśmy podanie wzdłuż i przeciwnik je przejął, no i później ratowaliśmy się faulem i z tego był rzut wolny.
and the guy hits a worldie of a free kick in the top corner.
No i zawodnik Motoru zdobył bramkę Stadiony Świata.
And in fairness, I think the third goal just after half-time was a great finish as well, but we give them that gift.
I myślę, że ta bramka, którą straciliśmy zaraz przed przerwą, no to też była taka Stadion Świata, ale to był bardziej nasz prezent i do tego nie powinno dojść.
So sometimes in a game like this, when I'm animated and angry at half-time,
Jeśli chodzi o taki mecz, taki rodzaj meczu, gdzie ja w przerwie jestem strasznie zły,
and I'm looking for a reaction,
czasami poprzez moją złość i poprzez to, że jak reaguję w szatni, czekam na reakcję zawodników.
and then we concede a soft goal just after half-time,
I zaraz po przerwie straciliśmy w taki delikatny sposób bramkę.
it's a big test of the team's character.
I to jest właśnie wtedy jest taki moment, przychodzi taki moment pokazania charakteru drużyny.
And I thought we responded to the test.
I myślę, że to był taki test, który no, dobrze odpowiedzieliśmy na ten test.
I think we created many, many chances.
Myślę, że wykreowaliśmy bardzo dużo sytuacji podbramkowych.
Great that Bobček scored another 2 goals, but could have had <laughs> 5.
Bardzo się cieszę, że Tomek Bobček strzelił dwa gole, ale no mógł pięć.
And I had to take him off because he cramped up with his calf.
Ale musieliśmy go ściągnąć, bo już doskwierały mu skurcze i bolesności mięśni.
But what was really pleasing from my point of view is the guys who came on, the substitutions,
Co jest pozytywne w moim rozumieniu, no to na pewno zawodnicy rezerwowi, którzy weszli,
give the team a lift and a boost.
dali taki no, sygnał do całemu zespołowi
And that was pleasing to see.
i dobrze było to zobaczyć takich zawodników rezerwowych.
Now, for some reason, we have a quick turnaround and we have to travel away to Zagłębie Lubin,
Teraz z różnych względów musimy zaraz szybko zagrać na wyjeździe w Zagłębiu Lubin,
where we will have 3 days to prepare for the game,
gdzie będziemy mieli tylko 3 dni na przygotowanie zespołu do meczu,
and they will have almost 2 weeks.
a będziemy się mierzyć z Zagłębiem, które miało 2 tygodnie czasu przygotowania.
Thank you.
I think that's it.
Myślę, że to wszystko.
Thank you. Czekamy na pytania. Karolina Skulska.
Thought I'd get that off my chest.
Musiałem to wyrzucić z siebie, ten terminarz.
To zacznę od pytania o to, co się dzieje z tą obroną.
What is happening with this defense?
11 straconych bramek w czterech meczach to trochę za dużo.
11 conceded goals in 4 games. It's a little bit too much.
It is too much, but really, it's not all about the defense. It's how we defend on transition.
To oczywiście jest za dużo, ale w dzisiejszym wypadku to była zła reakcja po stracie piłki i to, jak reagowaliśmy w fazie przejściowej.
I will never make excuses for not defending right.
Nie będzie żadnych wymówek, że bronimy źle.
And like I say, it's not the same person who's making an error. For example, the goals we conceded last week wasn't the same person who made the mistakes this week.
I to nie jest tak, że jest jakaś jedna osoba, która powtarza ten błąd cały czas albo podobne błędy, to raczej ostatnie nasze mecze wyglądają tak, że w każdym meczu ktoś inny gdzieś popełni taki błąd, który nas kosztuje.
So we all have to take responsibility because it's a team effort that we're conceding too many goals.
Więc my musimy wszyscy wziąć odpowiedzialność jako zawodnicy, no bo za dużo tych bramek tracimy jako cały zespół, a nie jako pojedynczy zawodnik.
And like I say, the two of the finishes from Motor were outstanding finishes.
I też chciałbym tutaj powiedzieć właśnie jeszcze, zaznaczyć to, jak świetne bramki zdobył Motor, w tym sensie, że to były naprawdę trudne strzały i to były no, klasowe strzały, to były po prostu bramki Stadionu Świata.
And when I think about it, our goalkeepers had to make only one save.
Tak jak sobie o tym myślę, no to w drugiej połowie nasz bramkarz
Yeah, unless I'm wrong, I think he only had to make one save.
miał tylko jedną taką interwencję w drugiej połowie. Mogę się mylić, bo teraz tak na szybko mówię i analizuję.
We are trying to find more players. We're trying to find central defenders. We're trying to find the right solutions.
I to się u nas nie zmienia, my cały czas próbujemy znaleźć nowych środkowych obrońców, chcemy znaleźć nowe rozwiązania i cały czas szukamy.
But if we don't defend well as a team, no matter what the solutions are, it still won't work.
Ale jeżeli my jako cały zespół nie będziemy dobrze bronić, to niezależnie kto będzie na tej obronie, czy jakiekolwiek nie będziemy mieli rozwiązania taktyczne, no to jeżeli nie będziemy jako zespół bronić, to nic z tego nie będzie.
I drugie pytanie, takie trochę bardziej okołomeczowe.
Maybe around the game.
Grał pan kiedyś, prowadził pan kiedyś drużynę w meczu, gdzie głowa państwa była na trybunach, czy dzisiaj był pierwszy raz?
Did you train? Have you ever had the president of the country during the game?
<laughs> No.
Nie.
I did meet the Queen many years ago with Sir Bobby Robson at St James's Park.
Wiele lat temu, jak byłem asystentem Sir Bobby'ego Robsona, miałem okazję poznać królową na St. James's Park.
And in the last international window, I met Keir Starmer, the Prime Minister of England, Britain, sorry, Great Britain.
I na jednej z ostatnich moich meczów w Szkocji miałem okazję poznać premiera kraju Wielkiej Brytanii.
But I didn't meet the president because he didn't come and see me after the <laughs> game.
Ale też nie poznałem prezydenta, bo nie było okazji go spotkać po meczu.
But I would like to have done. That would be nice.
Ale to by było na pewno miłe. Chciałbym.
Sebastian Łupak.
Trenerze, powiedział trener, że nigdy wcześniej jeszcze w Gdańsku nie był tak zdenerwowany. Czy to znaczy, że powoli traci pan cierpliwość do tych zawodników?
Absolutely, because it's crazy because I see what they give me.
Oczywiście.
They give me everything. And I seen in the second half, people might not have been playing well, but there was more effort there in the second half than I saw in the first half. I will never... Go on, sorry, Ryan.
Tak, jestem, mam dalej do nich cierpliwość, bo ja widzę, co oni mi oddają w zamian i to jest w zasadzie, streszczając wypowiedź trenera, chodziło trenerowi o to, że w drugiej połowie widział to, co chciał widzieć w porównaniu do pierwszej, bo w pierwszej nie było wysiłku.
I will never be critical of somebody giving the ball away or passing it in the wrong direction or not putting a cross in the box.
Nigdy nie będę zły na zawodnika, który straci piłkę, albo gdzieś mu piłka odskoczy, albo poda niecelnie.
But I was critical at half time because I thought that we didn't win enough duels, 1v1s, challenges.
Ale będę zły, albo byłem zły przede wszystkim dlatego, że nie wygrywaliśmy pojedynków takich fizycznych, takich starć, takich najzwyczajniej w świecie 1 na 1 w obronie nie wygrywaliśmy.
And I was disappointed with the intensity because normally my teams play with intensity.
I byłem zaskoczony brakiem intensywności w pierwszej połowie, właśnie czy w tych pojedynkach, czy ogólnie, a moje zespoły chcę, żeby słynęły z tego, że są intensywne.
And in fairness, the opposition made it difficult for us.
I też, żeby oddać tutaj Motorowi, też sprawił, no, napsuł nam sporo krwi i było to trudne zadanie.
Because like I've said, the coach is a very well-organized coach, makes the teams difficult to play against,
Bo trener Solarski jest trenerem, który bardzo dużo zwraca uwagę na organizację, jest zespół zorganizowany
and gave us a problem on the counter-attack.
i właśnie przez tą dobrą organizację gry w defensywie mieliśmy trochę problem z ich kontratakiem.
Trener Motoru bardzo pozytywnie się wypowiadał na temat tej drużyny.
So Motor was very positive about team that in Gdańsk we play football, very this is very good league.
Mówił, że w Gdańsku potrafimy grać w piłkę, że to jest dobra drużyna, że to był ciężki mecz i powiedział, że wkrótce zaczniemy zdobywać 3 punkty.
And soon we will receive the points.
Czy rzeczywiście tak będzie i kiedy?
What do you think about this? If this will come to the reality that we will receive the points because of, yeah.
What, the points that we've lost?
<laughs> No, in the future because of a good, good play.
Okay. Yeah. I thought you was talking about the points that we'd lost, the minus <laughs> 5 points.
Na początku myślałem, że mówił o tych minus 5 punktach.
No, I think I'm a big... See, coaches are big believers in if you try and do the right thing and you play the right way, you will get results in the end and you'll get a little bit of luck. And I don't think, listen, you earn luck, but I don't think we're getting any luck at the moment. Nothing is coming off for us.
No więc generalnie jest tak, że trenerzy, analizując grę czy rywali, czy swojej drużyny, są takimi ludźmi, którzy wierzą w to, co robią i też widzą po drugiej stronie, co trener proponuje, więc może dlatego tak powiedział. No ja jeszcze dodam do tego, że może tak będzie, żeby zaczniemy punktować, no bo nie mieliśmy jeszcze takiego szczęścia, po prostu takiego szczęścia gdzieś nam zabrakło i na razie no, nie widzimy go.
And I know you have to earn the luck for sure.
Ale wiem, że też trzeba zasłużyć na to szczęście, więc tutaj nie ma wątpliwości co do tego.
But it would have been really nice if Bobček's shot that hit the post went on the inside of the post instead of on the outside of the post.
Ale byłoby miło widzieć, jak Tomek Bobczek z tego dalszego słupka z drugiego metra trafia w słupek, ale po tej dobrej stronie, nie w zewnętrznej, tylko wewnętrznej stronie.
Jacek Główczyński.
Dobry wieczór. Ja tylko jedno szybkie pytanko, bo patrzymy na tą kurczącą się kadrę Lechii i dzisiaj zabrakło kolejnego zawodnika, Anton Carenko, gdzie on zaginął w boju. Dziękuję bardzo.
No, he had an issue early in the week with his groin,
No, na początku tygodnia miał kontuzję pachwiny, dostał kontuzję pachwiny
and he had an MRI scan today.
i tak naprawdę dopiero dzisiaj miał zdjęcie zrobione.
So we're just waiting for the results coming back from that MRI scan.
Więc tak naprawdę dzisiaj czekamy na to, żeby otrzymać odczyt z tego skanu.
Marceli Gor, Neptun TV. Ja mam pytanie, bo trener Stolarski powiedział, że Motor dzisiaj nie zasłużył na wygraną, byłby też bardzo krytyczny wobec swojego zespołu. Jak pan odbiera ten wynik, ten remis, to na plus, na minus, oczekują pan wygranej, jest pan szczęśliwy, że remis, bo mimo tego, że dwukrotnie przegrywaliśmy, a no jest tego mimo wszystkiego remis. Dziękuję.
I think it's down to the Motor coach to give his opinion on his team and not for me to comment on his team.
No, ja myślę, że to, że trener Stolarski był taki krytyczny wobec swojego zespołu, to jest jakby no jego prawo i ja nie chciałbym tutaj mówić o Motorze w tym kontekście.
It's hard enough concentrating on my team, never mind thinking about the opposition. <laughs>
Jest bardzo trudno tak naprawdę na swoim zespole się skupić bardzo mocno, a co dopiero jeszcze na przeciwniku.
But like I say, he thought that we should have won the game.
Ale myślę, że gdzieś poniekąd zostało powiedziane, że to my powinniśmy wygrać ten mecz.
Because he has high standards.
I myślę, że był krytyczny, bo ma bardzo wysokie standardy wobec siebie i drużyny.
And I'm disappointed with our overall performance over 90 minutes.
I ja jestem no, zaniepokojony i trochę zawiedziony naszym efektem po 90 minutach.
Because I have high standards.
Bo też mam swoje wysokie standardy.
Czy to już wszystkie pytania do trenera? Skoro tak, to dziękujemy, życzymy dobrej nocy.
If this continues, I'll have more grey hair, by the way.
Jak to będzie się kontynuowało, będę miał coraz więcej siwych włosów. <laughs>
Thank you, boss.